Siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla. Witam was w Stolcu. Nie wiem jak, kiedy i po co tego nagrania użyję, no ale no, byłem w Stolcu. Kolejne z osiągnięć życiowych zaliczone. Ładna miejscówka, woda i kloc. Siemaneczko, z tej strony Saper, naczelny złomiarz tego osiedla. Witam was w moim kąciku zainteresowań. Kurde. No a gdybyście pytali o reklamówkę na drzewie, no to wisi cały czas. Ogłoszenia parafialne. Po pierwsze, kto mi zakłada konta na stronach dla dorosłych, bo mi maile przychodzą. Po drugie, na ostatnim streamie z okazji 30k odwaliliście donate stulecia i było mi wręcz głupio, ale postarałem się zainwestować trochę w kanał, zamówiłem pocztówki i naklejki, opłaciłem wysyłki i kupiłem parę pomniejszych gratów do filmów. Chcę podziękować Noto, Rafałowi z Go Urbex i administracji poprzedniego serwera za kilka ładnych miesięcy fajnej współpracy na Discordzie. Dziękuję. Po 2 tygodniach grzebania w ustawieniach i botach myślę całkiem fajnie działa serwer, na którym jestem dostępny obecnie i dziękuję również obecnej administracji i użytkownikom i wam, droga społeczności, za pomoc i mnóstwo porad, których w zasadzie większość zastosowałem na serwerze. Wysłałem wam pocztówki. Na moją skrzynkę odbiorczą trafiło około 70 wiadomości w tej sprawie. Wypisaliśmy z panią saperową około 35 pocztówek z zachowaniem zasady kto pierwszy, ten lepszy. Wszystkie wiadomości zostały potem usunięte z odebranych oraz z kosza oczywiście. Zaskoczeniem dla mnie było, że nie wszyscy wiedzieli, że trzeba podać adres. Takie czasy dzisiaj, że już listów się nie pisze, pocztówek pewnie też za bardzo nie wysyła, więc nie wszyscy musieli wiedzieć. Kto się nie załapał, to przepraszam i zapraszam następnym razem. I tak. Ten film ponownie może być słabszy, gdyż minęły już chyba 3 tygodnie albo nawet miesiąc, już nawet sam nie pamiętam od filmu z płytą peleryny. Część już mam nagraną, część dogrywam dzisiaj. Mam natomiast do wyboru dwie drogi. Przełożyć film o kolejny tydzień lub postarać się wreszcie coś wypuścić. Więc jeśli będę dzisiaj bełkotał albo mówił znudzonym tonem, to nawet nie dlatego, że się narąbałem, bo tym razem nie, a jestem zwyczajnie zmęczony, a mimo to próbuję zrobić film. Z góry przepraszam za jego jakość. Podano do stołu, kurde. Jest to komputer podesłany mi przez jednego z użytkowników Discorda o niku James Bond. Zaraz po rozpakowaniu pierwsze, co rzuciło mi się w oczy, to dość duża estetyka tego frontu. Ten komputerek jest, kurde, po prostu ładny. Jest też dość ciekawie zbudowany, ponieważ jest dość szeroki, za to niski. Mierzy jakieś 21, na jakieś 34, na jakieś 44. Oprócz tego, że producent nie przewidział żadnych gumowych kopytek oraz blacha u dołu nie ma żadnych zaczepów oraz oprócz tego, że można pochlastać się o blachę przytrzymującą śledzie, obudowa pomimo lat wygląda całkiem nieźle. No może prócz tego miejsca, w którym zaczęła go już żreć rdza.
Obudził się. Za długo spokój był. Tak jak powiedziałem na streamie, że sąsiad się uspokoił, tak od poniedziałku sobie co chwila popiarduje tą swoją wiertareczką. Ale wracając do komputera. Kurwa mać. W dupie sobie... To tak na szybko, płyta posiada 2 PS2, 2 USB, 2 komy, LPT, GamePort i podstawową kartę dźwiękową. W portach PCI siedzi karta graficzna oraz karta sieciowa. Zasilacza nie podpisano, ale pracuje on już pod napięciem 230 V domyślnie. Obudowa skręcona była innymi śrubkami. Ja już do niego zaglądałem, więc wymieniłem na takie, żeby szybko się otwierało. Na froncie znajdują się dwie nagrywarki DVD, miejsce na stację dyskietek oraz miejsce na stację ZIP, wielki guzior do włączania, guzior do resetu oraz diody wskazujące pracę dysku i zasilanie. Jest tutaj jeszcze kluczyk licencyjny Windowsa. Dokładnie Windowsa XP Professional. Piec otwiera się w taki sposób, że trzeba podnieść tą blachę, która jest jednym kawałkiem i nie lubię tego rozwiązania, bo trudno jest taki komputer w pojedynkę zamknąć. Szczególnie jak już się trochę te blachy rozlezą na boki i pokrzywią. Wnętrze prezentuje się w ten sposób. Od razu widać, że nad płytą główną bokiem umieszczony został zasilacz. W komputerze znajduje się też dysk twardy, a po obudowie wala się dodatkowa karta dźwiękowa z gameportem. Warte uwagi jest też, że istnieje tutaj dostęp do komponentów z góry obudowy. To ja to rozdupcam i zaraz będziemy przyglądać się każdemu z elementów. Cholera, znowu bym zapomniał, James Bond wysłał oczywiście list. Saper, dziś w paczce komputer, który pozwolił mi przygarnąć znajomy. Komputera nie tykałem, nie wiem, co w nim jest i czy w ogóle jest sprawny. Wraz z komputerem wysyłam ci 3 karty graficzne, które mogą się przydać do sprzętu, który ci wyślę w przyszłości. Bardzo dziękuję, nie trzeba przesadzać. Wiecie, aktualnie też staram się najpierw pozbyć jak największej ilości rzeczy, o których zrobiłem już film, żeby zwolnić trochę miejsca. Z tego co mi wiadomo, niebieska Nvidia sypie artefaktami. Mam nadzieję, że ze sprzętu zrobisz pożytek. Specyfikacji kart nie będę podawał, wydaje mi się, że lepiej jak sam zobaczysz, co się kryje pod obudową. Pozdrawiam cię serdecznie, Marek, na DC jako James Bond. No, obecnie James Bond. Dziękuję uprzejmie. Zacząłem sobie to już rozbierać i przypomniało mi się, że w kartoniku z częściami konstrukcyjnymi obudów powinienem mieć odpowiedni szyld do tego. No i mam. Zajebiście. Im dalej w las, tym obudowa bardziej zdradza, że jest szmaciana. Ma za to całkiem fajne rozwiązanie, gdyż po odkręceniu dwóch śrubek można z niej wyjechać blachą przykręconą do niej płytą główną. Myślę, że to fajne rozwiązanie, chociaż głupio, gdyby takiego nie było, skoro płytę zasłania zasilacz. Przy okazji obudowa bez podzespołów praktycznie nic nie waży. O kurde, patrzcie tutaj, jaka ładna pajęczynka. Tak poza tym, jeśli czasami będzie słychać wentylator, to sorry, ale jest tak gorąco. Mniam. Zastanawiam się, czy zrobił to w ten sposób producent, czy ktoś tutaj był z pistolecikiem na termogluta. Szkoda, że jest to aż tak bardzo polepione, bo chciałem cały ten front wrzucić do zlewu i zwyczajnie umyć. Wszystko odkurzaczem, a potem front detergentem. Niech żyje zgrabność. Nie muszę mówić, że się urwało i rozlało po podłodze. Ten termoglut tak naprawdę niczego tutaj nie trzymał, więc na spokojnie będę mógł sobie to umyć w zlewie porządnie. Te szare elementy też w dość prosty sposób można stąd wyciągnąć. No, tak się przyglądam i coś mi wali ta naklejka. Coś mi się wydaje, że ona jest nie z tego komputera. No a w tym miejscu ewidentnie coś się wlało do komputera, bo odkurzacz nie chce tego zeżreć. Bez młota to kurwa nie robota. Dobra, szyld siedzi, mniej więcej chyba w taki sposób to powinno być zrobione. Płyta główna prezentuje się dość ciekawie, szczególnie ten radiator i mechanizmy do jego odpinania. Zaraz będę to rozkminiał. Oznaczenie płyty głównej to Shuttle czy Shuttle, no w każdym razie Chuwenko AV45GT/GTR w wersji 1.3. Na płycie znajduje się wzmocnione złącze AGP oraz 5 PCI, ponownie 3 złącza AUX i złącze, którego przeznaczenia nie rozumiem, ponieważ nie mogę znaleźć instrukcji obsługi do tej płyty. Jest to złącze podpisane jako AUX Power. Nie wiem, zasilanie jakiegoś wzmacniacza czy coś. Na mostku północnym siedzi wentylator, na południowym już nie. Oczywiście jakieś niewlutowane scalaki i złącza, to już musi być chyba na każdej płycie. Standardowo 2 razy IDE, raz FDD, 3 sloty na pamięć RAM typu DDR, w których zainstalowany jest 1 GB w 3 kościach, 20-pinowe złącze zasilania. Jedno, co zawsze mnie zaskakuje w tych komputerach, to sposób montażu radiatora. No w każdym jest kurde inny, okej? Wylazło. Gwarancja rozpoczęta w 2002, a w sokecie MPGA 478B siedzi maleńki w porównaniu z radiatorem procesor Intel Pentium 4 o taktowaniu 1,6 GHz. Pomiędzy procesorem a radiatorem naklejona była taka aluminiowa, zdaje się, taśma z jakimś tam czarnym czymś. To jest w ogóle. Karta graficzna to GeForce 2 MX 400 64 MB Na złączu oczywiście AGP, chłodzona być może pasywnie, natomiast po zmęczeniu śrubek widać, że ktoś dodał tutaj wentylator. Na karcie znajduje się złącze podłączenia wentylatora, natomiast ktoś wymyślił sobie to w taki sposób, że podłączył wentylator do jednego ze złącz na płycie głównej. Karta sieciowa, która jest już zupełnie jakimś wykopaliskiem archeologicznym, siedziała w pierwszym porcie PCI zaraz pod kartą, co uniemożliwiało temu wentylatorowi jakąkolwiek wentylację właśnie. No ale wsadzi się to gdzieś niżej po prostu i będzie spoko. Tą kartę dźwiękową nie wiem, czy będę tutaj wkładał z powrotem, ponieważ wątpię, że ktoś dzisiaj chciałby podłączać do tego komputera zestaw głośników 7.1. Inna rzecz, że na płycie głównej znajduje się już GamePort. Ta karta dźwiękowa byłaby dublowaniem funkcji. Dysk twardy to 40-gigabajtowy MAXTOR o prędkości obrotowej 5400 obrotów na minutę na złączu IDE. Z kolei zasilacz jest marki Logic. Prawdę mówiąc, nie robi złego wrażenia. Przede wszystkim jest dość ciężki. Być może, nie wiem, napchali tam gipsu, żeby był taki ciężki. Ale zaraz go sobie otworzymy i zobaczymy, co znajduje się w środku. Podobno mówienie, że zamiast coś zrobię, to zrobimy, na przykład zamiast otworzę, to otworzymy, jest objawem choroby psychicznej, ale w sumie już się w życiu przyzwyczaiłem, że jestem pierdolnięty, także mi to nie przeszkadza. Ale jak macie jakieś swoje zdanie na ten temat, to chętnie poczytam w komentarzach. No i zdaje się nie być źle z tym zasilaczem. W filtrze przeciwzakłóceniowym widać zwoje miedzi, czyli nie jest to po prostu kostka stali. Zasilacz posiada też całkiem spore tranzystory. Radiatorom nie można odmówić wielkości i estetyki również. Sam mostek Gretza też jest spory, ponadto wysunięty wysoko ponad płytkę, co z pewnością ułatwia odprowadzanie ciepła. Kondensatory jeszcze nie wydupiły, także chyba całkiem spoko ten zasilacz, tyle że małej mocy. I w ten sposób przebrnęliśmy przez wszystko, co znajdowało się w zestawie. Od siebie dorzucę stację dyskietek, żeby był komplet. No i oczywiście w zestawie były wspomniane czytniki DVD. Ponownie nie czytają płyt CD, a jeśli już czytają, to rzadko, natomiast z DVD nie mają najmniejszych problemów. Czarna nagrywarka posiada funkcję LightScribe i to jest jedna z rzeczy, którą będę chciał kiedyś na kanale pokazać. Już noszę się z zamiarem kupna płyt, na których można wypalić jakiś obrazek. No ale jeszcze takich nie mam, więc to następnym razem. Jeśli o jakimkolwiek napędzie DVD do komputera można powiedzieć, że jest naprawdę ciekawy, to będzie to właśnie ten napęd. Napęd DVD, który posiada jeszcze charakterystyczny dla starych CD-ków potencjometr zmiany głośności, wyjście słuchawkowe dla CD audio, przycisk do przełączania kolejnych utworów oraz dwie diody. Nie wiem, z czego to jest zrobione, ale próbując przykręcić blachę z płytą główną, upierdzieliłem śrubie łeb. I wcale nie użyłem jakoś bardzo dużo siły. Całe szczęście da się ją wykręcić z drugiej mańki. No i tak by to było. Jeszcze tylko bym poprawił trochę ten szyld. Dobra jest.
Ta, no chyba wspominałem coś, że idzie się o tą obudowę pokaleczyć. No i dobra, tak by to mniej więcej było. I ponownie zwrócę uwagę na to, że komputer to jednak jak jest czysty, to jest jak z diodami LED. Bonusowe punkty do szybkości. Napędy ułożyłem trochę inaczej. Biały, ten najciekawszy dałem u góry. Ja pierdolę. Karcie graficznej też dałem trochę oddechu. Potrzebuję kogoś z mopem, bo się kuźwa rozpuściłem. No ale sprawdźmy, czy jebnie. Jestem kretynem, nie podłączyłem przycisków. No to jeszcze raz, sprawdźmy, czy jebnie. Się wkurwię zaraz. Nie jebnął. W sumie spodziewałem się, że nie jebnie, bo wczoraj go odpalałem, nie? Muszę przyznać, że za cichy to ten komputer nie jest. Ponadto głupio się go nagrywa, bo wszystko zasłania ten zasilacz. Wentylator mostka północnego ma już trochę dość życia chyba. Na dysku twardym zainstalowany jest Linux Lubuntu. Z tego co widzę, jest to wersja 16.4, coś takiego. Tyle co mogę powiedzieć na temat tego systemu, to to, że jest na nim dużo treści o tematyce religijnej. Poprzedni jego właściciel musiał być, nie wiem, księdzem, katechetą. Nie działa ten system jakoś rewelacyjnie na tym komputerze, a właściwie to ledwie zipie, dzięki czemu wiem przynajmniej, żeby nie instalować tutaj Lubuntu. To nic nie daje, naprawdę, to nic nie daje. A co do BIOSu, to informacja o prawach autorskich sugeruje 2001 rok. Nie posiada opcji botowania z USB. Jak już wcześniej wspominałem, płyty CD również nie chcą być czytane. Nagrałem więc po prostu DVD. Tak wiem, nagrywanie instalatora systemu operacyjnego o wielkości mniejszej niż 1 GB na płytę DVD jest nieco marnotrawstwem, ale wiecie, czas też ma swoją wartość. Witam niemal 2 tygodnie później. Stolec z początku filmu wydaje się teraz być wrzucony tutaj nie przypadkiem, ponieważ dokładnie gówno udało mi się przez ten czas zrobić. Może wyłączę jednak tą dyskotekę. Po pierwsze, zainstalowałem tutaj Windowsa XP z kluczem z naklejki. Normalnie nie chciał się aktywować przez internet, jednak podrzuciliście mi w komentarzach stronę, przez którą można aktywować system w zastępstwie za połączenie telefoniczne. Pomimo poszarpanej naklejki licencyjnej i moich podejrzeń, że była przeklejana, ku mojemu zaskoczeniu system się aktywował. No i w tej sytuacji nieszczególnie wiem, co o tym myśleć. Nieważne. No ale ponieważ Windows XP to już temat przewałkowany na tym kanale, postanowiłem od razu sprawdzić coś innego. Mianowicie ReactOS w wersji 0.4.13. Świetnie.
Może od razu po prostu powiem, że nic mi tutaj nie wyszło. Pożegnam się z wami i w końcu zmontuję ten film, który próbuję zrobić od 3 tygodni. Jaki to ma problem ze sobą, że uruchomiło się dopiero za czwartym razem? W każdym razie ReactOS jest systemem tworzonym gdzieś tak od 96 roku do tej pory i jest od tego 96 cały czas w becie. Jego założeniem jest kompatybilność z systemami Windows, tak do 7 włącznie. Ostatnio materiał o tym zrobił Świat Linuxa zresztą. Link będzie w opisie. Uruchomiłem tutaj wersję live, chociaż wcześniej testowałem też wersję instalacyjną. System do złudzenia przypomina Windowsa, z klasycznym motywem, chociaż można wybrać też inne. No nie działa tutaj zbyt szybko. Można zagrać w Sapera i ma na tym komputerze dwa zasadnicze problemy. Po pierwsze, nie ma sterownika do karty sieciowej, z czym można byłoby się uporać, bo system z założenia powinien przyjąć Windowsowe sterowniki. Można byłoby tą kartę też wymienić na coś mniej prehistorycznego, chociaż bardziej upierdliwe jest to, że próba uruchomienia jakiegokolwiek pliku exe kończy się totalną zwiechą. Byłoby więc na tyle z tego ReactOS. No może jeszcze taka ciekawostka. Gdzieś w internecie przeczytałem, że w 2012 roku zaprezentowano ReactOS Putinowi. Niestety nie wiem, co na to powiedział. Być może put out. W komentarzach podpowiadaliście mi też bardzo ciekawe rozwiązanie na brak obsługi USB w starych gratach. Wybaczcie, że nie będę się silił znowu na angielski Plop Boot Manager, który botuje się z dyskietki, płyty CD, a nawet można go zainstalować na dysku twardym i umożliwia uruchomienie systemu z pamięci USB na nieobsługujących tego płytach głównych. Tutaj udało mi się uruchomić DSL na przykład, czy Xubuntu 16 coś tam, którego ładowanie trwa na tym komputerze chyba z godzinę. Niestety i tym razem nie udało się uruchomić Windowsa 10 Lite od Falcora, ale nie będę już takim kutasem i przeczytam wreszcie list, który był zawarty na tym pendrive'ie. A więc Falcor napisał: Saper, nakopię ci do tyłka, bo co odcinek o złomku z Windows 10, to zapomniałeś o tym, że ci truję z moją wersją. Także masz to w formie niezapominalnej XD. Pendrive zawiera Windowsa 10 w wersji 32-bitowej. Tutaj podaję linki do pobrania. Pozdrawiam ciebie, saperową, która przynajmniej mi odpisuje, lol w nawiasie, administrację i użytkowników Discorda oraz chcę pozdrowić swoich znajomych oraz mamę. Dziękujemy również, pozdrawiamy. Bądź grzeczny i przypomnij się, jak ci się GD900-1 skończy, to zamówię kolejną sztukę. Nazwę pena możesz zmienić w autorun inf albo zostaw, jeśli ci się podoba. Nie no spoko, może zostać. Dziękuję ci, Falkor, uprzejmie i również pozdrawiamy. A ten ciągle swoje. I pozwólcie, że już bez dowodów w postaci wideo, na koniec postanowiłem pobrać i zainstalować Windowsa Longhorn, przy czym brakło mi płyt DVD, więc spróbowałem nagrać CD, ale z prędkością 1 razy, czyli w okolicach 150 czy 170 KB na sekundę. Longhorn, podążając za Wikipedią, był to projekt systemu Windows mający być następcą XPK. Ciekawostką jest, że system był tworzony do pewnego momentu, następnie cały projekt został wyrzucony i zaczęty od nowa. Stąd Longhorn w kompilacjach o numerach przed 5000 to pierwotny projekt, a w kompilacjach po 5000 to już właściwie wczesna Vista. Oczywiście wybrałem tą pierwszą opcję, instalator wyglądał jak instalator XPK, nawet zachowały się nazwy Windows XP Pro i tak dalej. Problem Longhorna był taki, że instalator działał dobrze do momentu wyłączenia komputera, a po włączeniu okazywało się, że psuł całkowicie botowanie i poprzednio zainstalowanego XPK i własnego instalatora. W przywróceniu sprawności XPK-owi nie pomogło ani pisanie komend fixboot, fixmbr w konsoli. Nie pomogło też naprawianie systemu przez instalator. Dopiero udało mi się naprawić tego XPK jakimś narzędziem z Hiren's Boot, ale już nie pamiętam jakim. No i co mi w tej sytuacji zostaje? Zostawić tego XPK tak jak jest. W komputerze zostawić tą dyskietkę z Plop Boot Managerem, złożyć go do kupy i komuś z was go wysłać. Kto chętny, niech pisze komentarze. Jeszcze tylko pierdyknę na zasilacz naklejkę. Muszę sobie wymyślić dla tej czynności slogan jak Energik. Oby nigdy nie wypierdzielił ten zasilacz. Do środka wrzucę kopertę z pocztówką, kilkoma naklejkami, w tym jedną od Rafała z GoUrbex. A znacie ten kawał? Jasio odbiera list od matki i czyta w nim: miałam włożyć 10 zł, ale zakleiłam kopertę. A ja ponownie przepraszam, że skiepściłem tą część filmu. Dziś już jestem kilkanaście godzin na nogach. Ostatnio mam, powiedzmy, że sporo do roboty. Kwestia braku organizacji też jest aktualna. No nic, nie marudzę. Mówił dla was Saper. Pozdrawiam. Cześć. Kurde, wiecie, że to stało tutaj od 18 czerwca? A jest 3 lipca, godzina 10:05.